Wroga. Nie, tak nie jest. I kiedy mówię o potrzebie zadeklarowania pilnej, najpilniejszej potrzebie zadeklarowania neutralności w wojnie ukraińskiej, neutralność powinna być zadeklarowana. To z tego wcale nie wynika, że ja zachęcam do kapitulacji i rozbrojenia. Nie, wręcz przeciwnie. Zachęcam do zbrojenia się po zęby.
Tak jak Szwajcaria.
Tak jak Szwajcaria, tak jak Finlandia.
I potem parabellum, no.
Jeśli chcemy utrzymać państwo polskie, podnośmy jego potencjał obronny, ale nie wyprowadzajmy, nie próbujmy projektować siły militarnej poza aktualne granice Rzeczypospolitej, bo to się w najbliższej pięciolatce może skończyć źle i tragicznie. Może się okazać, że dopuściliśmy do spuszczenia resztek powietrza z tego balonika, tak, Rzeczypospolitej. Do tego nie dopuśćmy. Neutralność. Hasło moje na wojnę ukraińską: więcej firm spedycyjnych, mniej korpusów ekspedycyjnych. Jak mówię nie angażować się militarnie w wojnę ukraińską, to proszę sobie tego nie tłumaczyć jako przejawu mojej bezdusznej obojętności na los cierpiących na Ukrainie. Nie, nie jestem bezduszny i nie jestem obojętny, tylko że są różne sposoby przejawiania naszego współczucia, nieobojętności, są różne sposoby działania dla dobra naszych bliźnich, z których niektórzy są na przykład Polakami mieszkającymi na Ukrainie. E, polityka wschodnia. Kluczem do polityki wschodniej jest Białoruś. Ani nie Ukraina, ani nie Litwa, tylko Białoruś. Tak długo, jak długo mamy żelazną kurtynę na Bugu, tak długo, jak długo Polska transmituje na Białoruś bezkrytycznie propagandę niemiecką, amerykańską, czyni to w istocie kontrskutecznie, czyni to w istocie to państwo warszawskie w interesie nawet i Moskwy. Po prostu w interesie wszystkich jest izolowanie wzajemne Polski i Białorusi, a w naszym interesie jest jak najbardziej owocna współpraca. I znowu, jak mówię współpraca, to ja nie mówię kochajmy się, bo nie ma miejsca na miłość między nami kagiebistami. I to nie chodzi o to, żeby pan się miał rzucić na szyję prezydentowi Łukaszence czy, czy prezydentowi Putinowi. Używam takiej figury, takiego porównania. Jeśli, jeśli robimy interesy, jeśli idziemy rano do sklepu kupić mleko i, i pieczywo, to niekoniecznie musimy się całować z dubeltówki z ekspedientką, prawda? I nie musimy, i nie musimy zapraszać się wzajemnie na, na, na przyjęcie urodzinowe. Nie, po prostu, po prostu wy, dokonujemy wymiany towarowo-pieniężnej.
Jasna sprawa.
Dlaczego tej wymiany towarowo-pieniężnej mają dokonywać z Białorusinami jacyś Niemcy, jacyś nawet Brazylijczycy, a nie my? No. Zwłaszcza że ze strony Mińska było szereg bardzo konkretnych prób otwarcia, ponieważ w Mińsku, w przeciwieństwie do Warszawy, a jest prawdziwa władza. <clears throat> Tam jest władza, która zabiega o zachowanie jakiegoś pola manewru w polityce. I zauważcie Państwo, tam mamy do czynienia z, z przejawami myślenia prawdziwie państwowego, no i efekty tego są. To znaczy Mińsk był, był miejscem międzynarodowych spotkań dotyczących właśnie wojny ukraińskiej, spotkań, na które notabene nikt z Warszawy nie był zapraszany. I to jest, i to jest właśnie pełna weryfikacja tej polityki jagiellońskiej, niezależnie od tego, czy ją, czy ją realizują, mówię w cudzysłowie, prawda? Bo, bo oczywiście jak dwóch mówi to samo, to to nie zawsze jest to samo. Ogłaszam tak i podtrzymuję potrzebę myślenia o Międzymorzu bałtycko-adriatycko-czarnomorskim. Trzeba myśleć o polskiej geopolityce na, na szerokiej mapie, na mapie poszerzonej, w polu widzenia poszerzonym do, do tego horyzontu, który no po prostu wyznaczają dzieje Polski, dzieje Rzeczypospolitej. Nie można rozwiązać polskiej układanki tylko w tych wąskich granicach post-P R L-owskich, tylko trzeba się rozglądać. Jak się rozejrzymy szeroko, no to widzimy Turcję, widzimy, widzimy Węgry i Rumunię, widzimy na północy za niedalekim, za, za, za wąskim Bałtykiem widzimy Skandynawię ze Szwecją i Norwegią i to są bardzo konkretne perspektywy zakupów zbrojeniowych, no koalicji rozmaitych, które można by zawiązywać już, ach, gdyby tak, gdyby tak Polska doprowadziła do ukonstytuowania się nowej osi od Ankary po Oslo.
No, to jest wizja.
Od Ankary po Oslo, proszę Państwa. No to wtedy wszystkim by to, wszystkim by to dobrze zrobiło. Gdyby się na linii między Mińskiem a Warszawą ułożyło, no to ci biedni Litwini, szowiniści natychmiast by poszli po rozum do głowy. Ci, ci czarnosecinni Ukraińcy trzy razy by się zastanowili, zanim by uczcili minutą ciszy jakiegoś kolejnego zbrodniarza, ludobójcę, mordercę Polaków i Żydów, notabene, prawda? Wszystkim by to dało do myślenia, ale nie da do myślenia tak długo, jak długo w Warszawie, czy z lewa, czy z prawa, stery nawy państwowej i klucze do polityki zagranicznej trzymają ludzie, którzy uparli się degradować siebie samych do roli klientów. Niezależnie od tego, czy to jest wieszanie się klamki umocowanej w Moskwie, czy klamki umocowanej w Waszyngtonie, to nie jest żadna polska polityka.
Nawet dla dobra stosunków polsko-amerykańskich, których ja przecież nie myślę zrywać. Przecież ja w ogóle nie projektuję żadnej awantury, trzaskania drzwiami i odwracania się plecami. Ja tylko projektuję z uśmiechem urealnienie całej tej sytuacji. Towarzysze amerykańscy, albo dozbrójcie wojsko polskie realnie, a nie wpędzając nas w dalszą spiralę zadłużenia, łaskawie zezwalając nam na to, żebyśmy wywalili kolejną hałdę naszych nieistniejących pieniędzy na zakup sprzętu nie pierwszej świeżości, który nam oferujecie, albo realnie nas dozbroicie, albo chcecie, żebyśmy skakali na główkę do pustego basenu za samo poklepywanie po ramieniu. A tak jest do tej pory. Za samo poklepywanie po ramieniu. Żeby nasze stosunki z Waszyngtonem po odwołaniu pana Schnepfa i postawieniu go przed Sądem Rzeczypospolitej, który go, który go rozliczy z jego zdradzieckiej działalności, po tym odwołaniu ułóżmy swoje stosunki z Amerykanami właśnie na gruncie, na gruncie no, realnego rachunku, a nie jakiejś, nie jakiejś mitologii, prawda? Amerykanie, skoro tutaj się nie spotykają z realnymi państwowcami, tylko się spotykają z klientami i agentami jednej, drugiej, trzeciej strony, ale oni wiedzą, kto to jest najlepiej, no to Amerykanie, to Amerykanie rozsądni ludzie, jak nie muszą wydać ani centa, to nie wydadzą. Pokazują, klepią nas po ramieniu i pokazują nam święte obrazki z Tadeuszem Kościuszką, prawda? I, i to jest, i za to, i za to mamy, i za to mamy właśnie realizować plany, które mogą kosztować Polskę. Proszę Państwa, naprawdę nacisk amerykański na wejście Polski, na wprowadzenie Polski militarnie w wojnę ukraińską rzeczywiście bardzo realnie zwiększa niebezpieczeństwo odwetu rosyjskiego.
No tak.
Bardzo realnie zwiększa to niebezpieczeństwo.
Oczywiście, to tak.
Dlatego, że Rosjanie y, mogą, uderzając w Polskę zupełnie bezkosztowo, bo nie przyprawiając o nagłą śmierć ani jednego amerykańskiego żołnierza, y, mogą dokonać spektakularnej kompromitacji Paktu Północnoatlantyckiego.
Mhm.
Prawda? Przez kilka zdecydowanych uderzeń na nasze terytorium. I nacisk amerykański to niebezpieczeństwo zwiększa, nie zwiększając jednocześnie w żaden sposób no, poziomu bezpieczeństwa strategicznego Polski.
A jak przyjdą do nas, to nie zrobią nam Iraku z kolei.
Dlatego wyraźnie to mówię, tak, gdybym miał na to wpływ, to dziś wieczorem w telewizji o dwudziestej pięć ogłosiłbym, że Polska jest ogromnie zainteresowana intensyfikacją wymiany handlowej z wszystkimi swoimi sąsiadami bliższymi, dalszymi, w bezpośrednim otoczeniu geopolitycznym i na obu, w obu hemisferach, i dlatego Polska ogłasza neutralność w tej wojnie. I Polska bardzo szczególnie z naciskiem powinna zadeklarować, że nie ma żadnych powodów, a żadnych względów ani historycznych, ani ekonomicznych, ani geostrategicznych, żadnych powodów, dla których wojsko polskie i białoruskie miałoby konfrontować się militarnie w, w, w jakiejkolwiek sytuacji, gdziekolwiek na świecie. To jest bardzo ważne, ponieważ Białoruś, proszę Państwa, to jest ten ostatni lufcik, który został, już nie okno możliwości, ale lufcik, który został niezatrzaśnięty całkiem w polskiej polityce zagranicznej. A teraz pchanie Polski do wojny ukraińskiej może doprowadzić do bezpośredniej konfrontacji białoruskiej Armii Czerwonej z wojskiem polskim. Ja wiem, proszę Państwa, świetnie, że armia białoruska jest operacyjnie zintegrowana z armią rosyjską. To jest, to jest fakt. Tak jest. Białoruś nie jest państwem suwerennym, tak jakby sobie tego życzył pan prezydent Łukaszenka. Ale zaręczam Państwu, że jest państwem bardziej suwerennym od post-P R L. I realizuje bardziej suwerenną politykę niż, niż państwo Komorowski, Tusk, Kopacz, wszyscy Sikorski, Schetyna razem wzięci. I, i dlatego nie wolno dopuścić do, jak tylko możemy wpływać na tę sytuację, nie wolno dopuścić do konfrontacji, bo nie ma kosy między nami. Nie ma, nie ma żadnych powodów, żebyśmy nie robili ze sobą dobrych interesów. Nie ma żadnych dołów ponarskich i nie ma żadnej rzezi wołyńskiej i nie ma żadnego białoruskiego Katynia. Oczywiście są kuropaty, w których wszyscy tam razem leżymy, prawda? Dziesiątkami, może setkami, nawet tysięcy. I oczywiście świetnie rozumiem, jest, już wyżej powiedziałem, że ja nie namawiam Państwa na zażyłą serdeczną przyjaźń z kagiebistami. Ja tylko, ja tylko namawiam Państwa na to, żebyście, jakby to powiedzieć, przejawiali wielostronnie suwerenny realizm w patrzeniu na, na politykę. No w końcu to, w końcu, jeśli, jeśli to są kagibiści, no to No tak, ale tam z drugiej strony jest pan Comey z F B I, który właśnie nazwał Polaków zbrodniarzami.
No i właśnie.
Mógłbym o coś zapytać?
Tak.
Znaczy zupełnie zmienię temat, bo żeby, bo tak, tak, bo my możemy się upajać polityką zagraniczną, ale póki co, jak mówi Michalkiewicz, możemy sobie palcem w bucie pokiwać, nie?
Proszę bardzo. Czas najwyższy oczywiście, bo się zapętliłem. Jasna sprawa. Tak. Ale warto, powiem panu.
Nie, nie, no okej, ale dobrze.
Jak warto kiwać.
Jesteśmy, y, jesteśmy w takiej sytuacji, że y, no, przy całym, przy całej racji, jaką może pan prezentuje, czy pa, poglądy panu po, y, podobnych, czy ludzie, którzy prezentują pod, podobne poglądy, szanse na przebicie się do świadomości społecznej są niewielkie. Ze względu na zmasowaną propagandę.
No co pan tu robi? A co pan tu robi?
No ale coraz
No,
Skąd pan się tu wziął?
większe też przebudzenie.
dobrze, dobrze, ale powolutku.
Skąd pan się tu wziął wobec tego?
Skąd, ale pozwoli pan, że ja zadam pytanie. I teraz, czy ze względów generacyjnych, pokoleniowych panom zadam pytanie, bo mam, prawdopodobnie jesteśmy w podobnym wieku, z tego co wiem się, ja jestem sześćdziesiąty szósty.
sześćdziesiąty siódmy rocznik jestem. No.
Pomarańczowa alternatywa, ja w tym czasie alternatywnym teatrem w Poznaniu się zajmowałem. I, i fakt, czy ma pan pomysł, jak tych ludzi z naszego pokolenia, którzy poszli na konformistycznie czasami dla pieniędzy, jak tam te, te, o tych ci gówniarze, przepraszam, ale co wchodzą z tymi kamerami, to o nich nie mówmy, bo to jest śmieszne, to są śmieszni ludzie. Zresztą panu dziękuję, bo wczoraj się świetnie ubawiłem, jak oglądałem audycję z Tok F M. <laughs> Pan rozmawiał z tymi ludźmi. <laughs> Należy im się, należy im się. Należy im się, żeby ktoś, ktoś właśnie wprost im powiedział, tak jak pan powiedział tym ludziom tu. Tylko jaki jest pomysł? Bo tak naprawdę to konformizm społeczny powoduje, ja rozmawiam z ludźmi na ulicy, konformizm społeczny powoduje, że nie można się argumentacją przebić. Nie można się argumentacją przebić, dlatego że niestety no, zmasowana propaganda, po prostu nierozumienie podstaw, elementarnych podstaw polityki zagranicznej, ekonomii. Yy, Wielkie odkrycie teraz się zrobiło, zresztą to już kończę, bo chciałem panu tę informację przekazać. Tylko czy ma pan pomysł generacyjnie, pan jest w moim wieku, wie, zna pan środowisko tego pomarańczowej alternatywy, notabene na pana ojca książkach to myśmy się kształcili, na, na przestrzeni teatralnej i tak dalej. Miałem okazję kiedyś tu w Bydgoszczy z nim rozmawiać. Mam nadzieję, że dobrze się czuje i, i, i dobrze się ma. Jak tych ludzi, nie te, czy jest na to pomysł, bo to jest, no, no to będzie przyjemnie przeczytać.
Ojciec pisze kolejną książkę.
Jak klucz znaleźć do nich, jak ich przekonać, bo bez nich to jest większość, niestety, to jest większość. No co, zabić ich, wyrzucić, dwa miliony wyjechało, ale jeszcze dodam, aha, bo pan używa argumentu wolnej kwoty od podatku, to jak sprzedam, dziesięć tysięcy jest w Wielkiej Brytanii, teraz są wybory powszechne, się zbliżają, dziesięć tysięcy.